Ty jesteś z dnia na dzień coraz lepsza forma. No dzisiaj będę jadł.
Ja teraz kurczę z tą swoją wagą daję radę. Wam powiem, że ostatnio jak gość wjechał na klatę, to było na tym odcinku ostatnio, nie? Czy to był odcinek?
Było, było, no.
Hu, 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 pokaż tu.
No i takie trzy posiłeczki wpadają, a na kolację to zobaczysz, co to będzie.
Trzy posiłeczki. Pokaż tą minę złą, pokaż tą złą minę. Angry Boy, jedziesz!
Lazar dzisiaj mi podpompował ręce. Powiem ci, że trening z Lazarem był fajny, był trochę inny. Ktoś tu je lody z pojemnika.
Ej! Ja nie jem lodów.
W ogóle patrz, jakie ciasto dzisiaj zrobiła cukiernicza Patricia. Toki zrobiła dzisiaj, e, co to jest, mleczna kanapka taka dietetyczna? Ale bym to zjadł. Jutro w to wjadę. To ostatnia pora, żeby zrobić już gym. Nie zwlekaj już, bo nawiedzi cię dżin. Wbijaj tu do klubu, let the party begin. Wchodzisz tutaj w trans, walisz kroki jak mim. Siemano, wiara, it's your Chef. Ty już pewnie widzisz po tytule, jaki typ odcinka dzisiaj mamy. Pod ostatnim odcinkiem z Dnia Jedzenia jak Owca pisaliście, żebym zrobił dzień jak Lazar, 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 Lazar. Będziesz dzisiaj na odcinku? Pewnie będziesz. Lazar ma dzisiaj na odcinku być. No i właśnie dzisiaj zrobimy sobie cały dzień jak Lazar. On ma wyśmienitą formę, więc pewnie kalorii będzie trochę mniej niż w poprzednich odcinkach. Musimy zrobić dzisiaj tak, że po prostu odtworzymy sobie wszystkie posiłki takie, jak robi Lazar. Ja już się z nim skonsultowałem przez telefon. Lazar tu będzie. Będziemy robić trening. Teraz zaczynam pierwszy posiłek i zaraz ci pokażę, co to będzie. Ale najpierw sprawdzimy sobie wagę, jak wygląda waga i czy coś się zmienia, czy nie. No to chodź, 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 come with me, bro. Więc wchodzimy sobie na wagę, cyk, cyk. Ciekawe, ile pokaże. Ej, mucha jakaś tu lata, kurde, jak mnie urządli. Dobra, więc cyk, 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 waga pokazuje osiemdziesiąt sześć przecinek cztery. Cały czas jeszcze nie ma dziewięciu dych. Kurde, ta mucha tu lata. Tylko wielka, patrz to. Poleciała już. Mamy cały czas osiemdziesiąt sześć kilogramów ponad, czyli zbliżamy się pomalutku do osiemdziesięciu siedmiu, ale jeszcze nie, jeszcze nie, więc zgaszę światło. To nie to? O, to to. Zaczynamy pierwszy posiłek. Ogólnie Lazar właśnie mówił, że na pierwszy posiłek zawsze je coś takiego, że bierze płatki owsiane, zalewa je wrzątkiem, dodaje do tego, pokażę ci. To jest posiłek taki, który ma dużo białka, ma węgle, ma owoce, ma mało tłuszczu, nie, tłuszczu trochę jest. Dobra, pokażę ci, chodź, chodź, chodź. Co ty tu masz?
Pędzle.
Pędzle?
Tu są pędzle.
Aha, ja pokazałem jej <laughs> jajka.
Aha, to są jajka.
Okej. Dobra, ale ty coś malowałaś tu chyba?
Mhm.
Mm.
Nie.
Artistic. Didi, patrz to. Dawaj znać, czy gosiarka ma talent. Patrz to. To namalowała Didi. Jeszcze, a czy w sensie jest naszki, naszkicowane, dobra. Sorry, sorry. Smacznych jajek, nice talent. I idziemy zrobić w końcu ten posiłek. Płatki zalaliśmy wrzątkiem, teraz dajemy sobie chwilę, żeby one zmiękły i dodajemy do tego odżywkę białkową. Dobra, więc dajemy potężną miarkę odżywki białkowej. Więc mamy białko, mieszamy. Dobra, więc mieszamy płatki z białkiem. Po wymieszaniu teraz tak to się prezentuje i lecimy z potężną łyżką masła orzechowego. Dobra, cyk, wow. Dwie łyżki teraz mam. <laughs> I ostatni krok to dodajemy sobie cały twaróg. Dobra, więc otwieramy cały twaróg. Mamy tutaj prawie sto gramów białka w pierwszym posiłku, czaisz to? Czyli Lazar chamsko ładuje białko. <laughs> O kurde, za małą miskę wziąłem. Nie wiem, jak ten twaróg zda się z tym, ale...
On z owsianką mieszany?
No. Żelazna forma. Widzę już po tym, że dieta Lazara jest bardzo jakby taka skomponowana ze składników takich zdrowych, że z takich półproduktów i taka forma później, człowieku, jednak widzisz, co clean food to clean food i clean forma później jest. trzy D kostki są. Ej, powiem ci, że fajnie nawet to pachnie, taka papka trochę, ale fajnie. Owoce do posiłku, więc lecimy z borówkami. Borówki są tu, o. Ogólnie teraz, jeżeli chodzi o ten sezon na borówki, to wykorzystujcie i kupujcie. Bo człowieku, teraz borówki są tanie, a później przyjdzie znowu pora, że będą drogie. A teraz chyba tam za trzy cztery złote za opakowanie. No i w tym momencie możesz koniecznie dawać znać, jako kto miałby zrobić kolejny dzień, bo to właśnie z waszych propozycji będę wybierał kolejną osobę do kolejnego filmu. Więc dawaj znać, napisz teraz komentarz, jako kto mógłby zrobić kolejny dzień. Wiadomo, im więcej będzie komentarzy jednej osoby, tym prędzej taki odcinek powstanie. No i cyk, no i cyk. I to jest posiłek e, pierwszy przedtreningowy i czekamy na Lazara i będziemy robić trening. A jaki trening? To zobaczysz już za chwilę. Przejście na e, kropkową ścierę. Dobra, więc tak się prezentuje pierwszy posiłek. No mamy tutaj ponad sto gramów białka, naprawdę jest pożywny. Mamy tutaj i owoce, i węgle, i tłuszcze. No i powiem ci, że jest to całkiem dobre. Więc ja zajadam. Widzimy się po posiłku, jak przychodzi Lazar i robimy czeku trening i lecimy z kolejnymi posiłkami. Oglądaj do końca, będzie emocjonujący dzień dzisiaj. Dobra, więc patrz to, posiłek zjedzony. Powiem ci, że jestem pozytywnie zaskoczony, bo myślałem, że jak dołożę twaróg do płatków i do masła i tak dalej, to będzie tak, taki sobie, a naprawdę wyszło całkiem pyszne, całkiem spoko i bardzo syte, fajne. Ogólnie zapraszam cię na Instagrama, ponieważ tam już się zbliżamy troszeczkę powoli do stu tysięcy obserwujących, więc człowieku lecimy. Jeżeli chcesz dołożyć cegiełkę do rozwijania się, to wpadaj na Instagrama, na TikToka, zostaw łapkę w górę, dawaj suba na kanale i jak taki pakiet masz, to człowieku jesteśmy me mega ziomki. Więc patrz to, szykujemy się na trening, jest człowieku wielka gwiazda, jest wielka gwiazda, pokaż formę, pokaż tu, tu.
Gość specjalny. Jestem zdziwiony i pokażę formę, pokażę formę, ale dziękuję wam, że zrobiliście odcinek ze mną, bo aż jestem zszokowany, że mnie wybraliście.
O jest, bicki, ale masz bicki, człowieku.
Kurczę, była większość chyba na mnie, nie?
Tak było, było, wszyscy chcieli, wszyscy chcieli.
Było pomiędzy, pomiędzy, pomiędzy tym, bestią, pomiędzy kim jeszcze? Bestia, Burnejka. I, i Lazar.
Burnejka i Lazar, ale najwięcej było, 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 no, więc dzisiaj patrz to.
Lazarito! Lazarito będzie działał.
Robimy sobie teraz y, mocną kawkę jak Lazar, G B S. O smaku jakim, co my mamy?
Cynamonik.
Bułeczki cy cynamonowe, więc wjeżdża dwie tabletki z słodzika i bez mleka, nie?
Cynamonowe. Bez mleczka, bez mleczka.
Bez mleka, dobra, ja...
Omijamy tłuszcze, omijamy tłuszcze.
Ja zawsze piję z mlekiem, ale cię bez. Jesteśmy już na siłce, dzisiaj trenerem jest Lazar.
Pierwszą rzecz, jaką zrobimy, czyli trening Lazara, zaczynamy od podciągania wszelkiego rodzaju, więc dobrze.
Tu widzę, czekaj, koszuleczka od...
Od kury, no, jestem jego fanem, także pozdrawiam cię, kura.
Czyli mamy szeroki chwyt i lecimy ile? Cztery serie?
Cztery serie sobie zrobimy.
Dobra, to lecimy po każdej serii.
Był szeroki chwyt, to teraz będzie wąski i na biceps zrobimy sobie, żeby teraz zwiększyć obwód.
Kurde, ci powiem, skała.
Ale ładnie siedzi, kurde, aż jestem zdziwiony, bo ostatnio naprawdę.
Zajebiście, no forma ci powiem jest petarda, nie?
Ej, i najlepsze jest to, że wszystko tylko na zdrowym odżywianiu i na odżywkach i bez żadnych kurczę kłóci, dupy ani nic, nie?
No to jest dobre właśnie, widzisz?
Więc to jest dobre, no.
Patrz to, Lazar tu wykminił ten taki chwyt i robimy teraz podciąganie jeszcze. Każde ćwiczenie robiliśmy po cztery serie, czyli mamy osiem serii za, za nami. Kolejne cztery serie jeszcze tego podciągania, czyli jak widzisz, Lazar w wuchtę podciąga się, ale później taki plec jest, nie?
U, ale tak jest efekt, nie? I to wam zwiększy wytrzymałość, teraz wam mówię, że pociągać ile wlezie, po prostu róbcie sobie serię po cztery, po dwanaście nawet serii i będziecie, zobaczycie, że wytrzymałość wam się tak zwiększy, że będziecie mogli coraz więcej się pociągać i dwa, przełamać niektóre schematy różnych pociągnięć.
Taki plec później.
Pociągajcie różnie, bo też ludzie, którzy nie potrafią się pociągać, muszą wiadomo na początku inaczej trenować z gumą na przykład, przykładowo. Ale więcej wam nie będę mówił, tylko ja zrobię swój kanał i wrócę do mojego kanału, zrobię swój pierwszy odcinek, to będę wam dawał poradniki, no i jakieś tipy pod to wszystko, więc ze spokojem.
Więc na końcu wyświetli ci się kanał Lazara, masz wpadać i, i zostawiać suba, bo Lazar teraz wraca już, nie?
No powoli wracam, powoli wracam.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Dobra, nie będę, tego nie było.
Pokaż, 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 pokaż.
Nie, bo za chwilę będziemy trenować, a potem zrobimy na końcu już bez
Później, później. Dobra, dobra, na, na, na końcu.
Piotra stójcze są swoją wagą daje radę. Wam powiem, że ostatnio jak gość wjechał na klatę, to było na tym odcinku ostatnio, nie? Czy to był odcinek?
Było, było, no.
Hu, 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 pokaż tu.
Pora na kolejne ćwiczenie, będą to?
Dipy. Montujemy teraz maszynkę na dipy, znaczy w sensie maszynkę.
No.
Poręcze na dipy i lecimy z tematem. Zrobimy sobie pierwszy na rozgrzewkę, a potem myślę, żebyśmy sobie zrobili trochę z ciężarem. Nie mówię jakimś chamskim, ale spróbujemy. Może do pięćdziesiątki dojdziemy, kurde, na raz.
Dobra, dobra, czyli bierzemy pas i dźwigamy.
Zobaczymy. To co, mówiłem, że będzie z ciężarem?
piętnaście kilo.
Także pierwszy wjeżdża piętnaście kilo, będziemy robić to po razie.
piętnaście kilo.
Po jednym razie i patrzymy na masę, ile dojdziemy. Jak będę padał do Piotrka, albo on do mnie na treningi, no to będziemy próbowali dojść do ile? Do stu kilo? Próbujemy, robimy taki challenge? Albo do osiemdziesięciu chociaż?
No. No. Dobra.
Na raz.
Nie wiem ile. pięć, sześć, poszło luz.
Zdrowa, pięć sześć poszło luz, dobra, to jeszcze nie męcz, bo jakbyś mamy zrobić tam pięćdziesiąt spróbować.
Raz miało być, nie? Raz miało być.
Raz miał być. Ale też ile zrobiłeś? No to zrobię też sześć pięć, żeby nie było.
sześć, pięć. Dobra. piętnaście jest na tym i lecimy, lecimy. Zobaczymy, do ilu dojdziemy. Luźno, nie? Tu, zobacz to, zobacz, zobacz, chłopie. Lata z tym, lata z tym. Pokaż.
piętnaście, tak, żeby nie było. Oszust, piętnaście, czyli mamy około trzydzieści.
piętnaście i piętnaście tutaj też. Utrzymamy.
Dokładnie, no jak nie, no to będzie boom.
Dobra, hop.
Jest.
Trzy. No, no.
No, no, luźno, luźno, bo wiesz, jak mamy dojść tam do więcej.
Dwie piętnastki, cyk, dawaj. Hop, luźno, luźno. Luźno. Dobrze jest. Dobra, trzy poszło. trzydzieści cztery dychy, nie? I powiem ci, że nie bierzemy więcej, bo to pęknie. Bo mówię ci, te, ten łańcuch jest malutki, malutki, nie?
Pęknie ten łańcuszek, no pokaż ten, pokaż ten łańcuszek. Ja chciałem dziś to przykozaczyć, tu do Piotrka przywiozłem łańcuch, mówię, potrenujemy.
Ale zrobimy teraz tak, tym, tym zrobimy największą ilość powtórzeń, jak się da. Tym.
Dobra.
Ja spróbuję sobie przewiesić na dwa to. W sensie pas może pójść.
To poczekaj, powoli spróbuj rękami.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Bomba. Dawaj, dawaj Petras.
Pięć. Się boję, czekaj, czekaj. Hop, hop, wracam, wracam. Na pięć, na pięć poszło.
Dobra, no widziałem, taki stresik był, nie?
Wolę mniej i mieć nogę.
No, no.
Dawaj. Raz, dawaj, dawaj. Dwa, dawaj, dawaj. Hop, dawaj. O, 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 trzy, dawaj, dawaj. No, no, o, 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 cztery, dawaj, dawaj, no.
Wow.
No mówię, dawaj, dawaj, cztery, cztery, dawaj, dawaj, jeszcze raz będzie, też pięć.
Wow.
Hop, hop, o, o.
Ej, a mi się wydaje, że było pięć.
Na cztery. Tak?
No zobaczymy.
Dobra, można sprawdzić, dobra.
Ale ciężko jest, kurde, jestem zły na siebie, nie? Bo myślałem, że zrobię więcej, kurde.
No. <laughs>
No bez kitu, myślałem, że zrobię więcej.
Było pięć, było moja, mój, mój błąd.
A ja nie zrobili serii wstępnej przed, bo też się, wiecie, rozgrzewaliśmy się, zrobiliśmy też po trzydzieści dipków na sucho, nie? Więc żeby nie było, że...
No dobra, dobra, no. To jeszcze raz.
Ale nie ma, co? Jeszcze raz spróbujemy.
Jeszcze raz, dobra, no. A, dobra.
Dobra, powtórka, powtórka.
Raz, dwa, trzy. Czyli znowu jest trzydzieści cztery kilo.
Pokaż tą minę złą, pokaż tą złą minę. Angry Boy, jedziesz! Dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj. Jedzie na bombie. O. No to ja tak nie potrafię, kurde.
Weszło, weszło. Wszystko jest w głowie. Wszystko jest w głowie, wszystko jest w głowie. dziesięć razy. Masz teraz cel.
Spróbuję, no spróbuję, kurde.
Masz teraz...
Jedziemy.
Ale powiem ci tak, patrz to, dłoń, tak. Widać nawet po tym, normalnie ręka się trzęsie.
Że zmęczona.
No, da się więcej.
Ja spróbuję, bo to jest wysoko postawiona poprzeczka, no zrobimy nam radę, dopiero spróbujemy.
Dawaj, dawaj.
Dobra, dawaj tu zje.
A tu jeszcze ci przypominam, że waga większa.
No mogę większy, no to myślę, ja powinien mieć dziesięć kilo więcej, nie?
A, O, dawaj, zobaczymy, zobaczymy. Jak zrobisz normalnie, cieku, twoja forma zależy od tej serii. Dobra, dawaj. Raz. Dawaj, raz, dawaj. Dwa. Dawaj, dawaj. Ole triceps, dawaj. Trzy. Góra, da, dasz radę. Cztery. Hop, hop, dawaj, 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 dawaj. I pięć, pięć, dawaj, dawaj. Góra, góra. Hops.
Nie, nie mam rady, ja jestem zmęczony, kurde.
No, jednak to jest to. Ty jesteś na deficycie teraz, nie? A ja, człowieku, masa to wiesz, ma...
Dobra, nie, nie ma nic za samobronę.
Kaloryczność to jest to, nie? Że jak jesz, to możesz.
Tak. Dobra, nie ma co się teraz ten, ja zawsze się wkurzam, zawsze nie lubię właśnie jak gdzieś przegrywam, nienawidzę przegrywać, kurde, ale trzeba się nauczyć też, porażka jest, kurde, matką sukcesów, matką sukcesów.
No i...
Dobra.
<laughs> Dobrze jest. Gościu, spra sprawdzamy formę twoją.
Dobra, ale dzień, dzień jak ja, to po pierwsze przez swój twój kanał to pierwszy dzień sprawdzimy.
Nie, twoja, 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 twoja.
A potem, a kurde, tu pierwszeństwo.
Gość honorowy, to musisz ty pierwszy.
Dobra, sprawdzimy.
Ja dzisiaj swojej formy nie będę pokazywał i zrobimy po prostu podsumowanie za równy miesiąc. Że ja będę teraz przez miesiąc nie pokazywał sylwetki i po miesiącu zrobimy porównanie, jak wygląda jakby postęp w masie.
Dobra.
Żeby wiesz, taki narobić człowieku ci...
Bo ty chcesz do ile? Do dziewięćdziesięciu mówisz wszystkim, tak? Że chcesz spróbować.
No, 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 dobra. Dzisiaj ci pokażę tylko taką.
No to życzę powodzenia, kurwa, tak pamiętaj, żryj czysto, żebyś nie ulagł, prosiak.
No wiem, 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 dobra. Dawaj, dawaj, pokaż. Uuu, grubo, jest grubo, grubo, grubo.
Dobra, czekaj, ja już
Ty jesteś z dnia na dzień coraz lepsza forma. No dzisiaj będę jadł. <laughs> Już czysto.
Tak?
Super jest, no kurde, człowieku.
Tak?
Jaki brzuch. Normalnie jest bomba.
Właśnie walczę o tą dziesiątą, nie?
Ja tu.
Ale na pinatorze przejdę jeszcze odtąd?
Ja tu się napnę tylko tak. Tak wygląda, a za miesiąc pokażę ci, człowieku, jak wygląda sylwetka cała. A teraz idziemy, człowieku, jeść mega zdrowe żarcie. Dobra, więc pora przyszła, żeby zjeść teraz posiłek potreningowy i teraz pokażę ci, jakie posiłki je Lazar. Mamy tutaj ryż rozłożony na trzy talerze. No i patrz to, Lazar teraz gustuje w warzywach takich bez dodatku żadnych tłuszczy i tak dalej, tylko po prostu ugotowane na parze albo w piekarniku. Do dyspozycji mamy albo mięso, albo rybkę, więc my dzisiaj zrobiliśmy chudą rybkę, ponieważ nie mieliśmy mięsa. No i takie trzy posiłeczki wpadają, a na kolację to zobaczysz, co to będzie.
Trzy posiłeczki?
Rybka oczywiście była robiona z małą ilością tłuszczu, bo tu widzę, że Lazar mega dba o formę i wszystko musi być low fat.
No, trzeba pilnować.
Kładziemy tutaj piękne posiłeczki, przekładamy rybkę, cyk. Czyli takie posiłeczki.
Takie trzy posiłeczki u mnie wjeżdżają.
Jest pora na ostatni posiłek, patrz to, są to oczywiście dwa jajeczka. Będą do tego robione tosty z chleba pełnoziarnistego, Lazareczek, ciemny chleb. Przysmażamy je z dwóch stron, żeby były e, chrupkie i na to kładziemy masełko i on mówił, że jest zawsze tak, pomidora albo ogórka, więc mamy dzisiaj pomidora, kładziemy, robimy mega kanapki, widzimy się przy stole już. Dobra, patrz to, godzina jest dwudziesta pierwsza, już się zbliża. Lazar dzisiaj mi podpompował ręce, powiem ci, że trening z Lazarem był fajny, był trochę inny. Były tam elementy takie kalisteniczne, czyli dużo podciągania, więc jest to fajne. Również polecam ci kombinować z treningiem, żeby raz było tak, raz tak, żeby nie był ten trening taki nudny, nie? Ktoś tu je lody z pojemnika.
Ej! Ja nie jem lodów.
Żartuję.
Chcesz?
W ogóle patrz, jakie ciasto dzisiaj zrobiła cukiernicza Patricia. Taki zrobiła dzisiaj, e, co to jest, mleczna kanapka taka, dietetyczna. Ale bym to zjadł, ale dzisiaj jest dzień jak Lazar, ale on w sumie on to jadł. Czekaj, czekaj. Czy jeżeli to jest dzień jak Lazar i on to jadł, to ja też to mogę zjeść? Dawajcie znać, czy mogę to zjeść, czy nie? Chociaż te, powiem ci tak, asekuracyjnie tego nie zjem, ale daj znać w komentarzu, czy miałbym to zjeść, czy nie.
Ale Lazar czasem jadł takie rzeczy, dzisiaj zjadł.
Jutro w to wjadę.
Motorówką. Dobra, więc wpada w końcu wyczekiwana kolacja. Patrz. Dobra, więc wpada w końcu wyczekiwana kolacja. Mamy tutaj, patrz, przypieczony, zgrillowany chlebek. Mamy tutaj jajeczka, no i mamy tutaj pomidorki. Fajny naprawdę posiłeczek. Ostatni już dzisiaj. Powiem ci tak, z racji tego, że Lazar jest naprawdę na takim mocnym reżimie treningowym, mam wrażenie, że to jedzenie jest naprawdę takie... Czuję się dobrze, nie czuję się jakiś mega głodny, ale czuję się taki, żebym na pewno jakby mógł, to bym coś zjadł jeszcze. No ale trzymamy się dzisiaj diety Lazara, więc trzymamy. Tutaj chyba było między dwa i pół trzy tysiące kalorii. Jak widzisz, Lazar, on to mówił, że na przykład jeżeli ma, bo on na przykład często robi po dwa trzy treningi dziennie, jak ma na przykład taki mocny dzień treningowy, że robi na przykład te dwie trzy sesje treningowe, no to mówi, że je około tych trzech tysięcy kalorii, a tak to je mniej, mniej więcej około dwa i pół. Mmm, mmm, kozak, pycha. O. To ja sobie kończę ten posiłeczek i my widzimy się w kolejnym odcinku, więc koniecznie dawaj propozycję, jako kto kolejny odcinek zrobić. Tradycyjnie i dotrwałeś do końca. Napisz komentarz smacznego, bo życzę ci smacznego, jeżeli to oglądasz. No a ja też jem, więc sobie smacznego życzę również. A jeżeli ty mi życzysz, to dziękuję. Widzimy się w kolejnym odcinku. Pozdro!
Kup koszulkę ziom, zamów dzisiaj ją, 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 ją. Zamów bluzę swą, załóż potem ją, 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 ją.